Cześć kochani, dzisiaj upiekę dla Was przepyszne ciasto. A z czym to będzie? Będzie to ciasto z jabłkami. Na razie sobie jabłuszka odkładamy na bok, a bierzemy się za ciasto. Miska. Wbijamy 4 jajka. Do jajek wsypujemy cukier i będziemy ubijać na puszystą masę. Oczywiście stopniowo dosypuję cukier. Jajka mamy pięknie ubite już z cukrem. Teraz sobie dolejemy masło roztopione, oczywiście przestudzone. Dolewamy i delikatnie mieszamy. Ładnie nam się składniki już połączyły, więc mogę dolewać teraz mleko. Też oczywiście w temperaturze pokojowej, żeby nie było zimne, bo może nam wyjść zakalec. Pamiętajmy, żeby w ogóle składniki były wszystkie w temperaturze pokojowej. Teraz dołożymy 2 łyżeczki cukru waniliowego. Wymieszamy i będziemy przesiewać mąkę. Mąkę z proszkiem do pieczenia. Najpierw proszek, jedną łyżeczkę i mąka. Będziemy stopniowo przesiewać i mieszać.
Ciasto mamy wymieszane, więc sobie odłożymy je na chwilę na bok i weźmiemy się za obieranie jabłek. Jabłka mamy obrane, więc teraz sobie pokroimy w drobną kostkę. Jabłuszka mamy pokrojone, więc dołożymy sobie je do ciasta i wymieszamy. Ciasto mamy wymieszane, więc przelewamy je do formy. Ciasto wylądowało w blaszce. Odłożę sobie na chwileczkę na bok. Piekarnik mi się już nagrzewa, a teraz biorę się za kruszonkę. Przesiejemy sobie mąkę. Dosypię cukru i oczywiście dołożę masło. I zagniatamy kruszonkę. Kruszonkę mamy zagniecioną, więc teraz sobie posypiemy nasze ciasto. I teraz nasze ciasto ląduje w piekarniku nagrzanym na 170 stopni i pieczemy około 50 minut, ale wiadomo, do suchego patyczka. Mamy upieczone. Ja sobie jeszcze delikatnie posypię cukrem pudrem.
I teraz będziemy rozkrawać. Ciasto mamy rozkrojone. Tak się prezentuje. Zobaczcie, jakie jest delikatne i puszyste. A więc kochani, jeśli Wam się podobał ten pomysł na szybkie ciasto z jabłkami, to działajcie. Życzę smacznego i do zobaczenia.